Możemy w sumie przygotować taką kawę. Więc tutaj najpierw naciskamy na przycisk.
Proszę wybrać produkt.
Bierzemy kubek. Wstawiamy. I wybieramy sobie. A wybiorę kawę z mlekiem.
Proszę użyć Proszę.
I od razu płacę. Dobra, i pyszna kawa już gotowa. A tutaj od razu mamy do wyboru różne syropy. Też można zamawiać. I ogólnie tutaj też stoi taka blokada specjalna, tak, żeby nikt sobie nie przyszedł i nie wziął bezpłatnie. Ogólnie to staramy się o tą jakość kawy jak najbardziej. No i tutaj mamy 100% ziarnistą arabikę, przywiezioną na zielono z Brazylii i palona tutaj w Warszawie.